O, pani kurator, tak wszystko tutaj podłogą było wysoko. Tu mamy jeszcze podłogę nie skutą. Przejdę dalej. O, tak była stara podłoga, jak ten kamień u góry, widzi pani? No to mamy zbite. Nie wiem, czy to będzie widać wszystko. Tu dzisiaj, tu dzisiaj, proszę panią, zaizolowałem. Tam jest dysperbit. Dwa razy, proszę panią. To jest taka masa tumiczna. Plus geo, geowłóknina, proszę panią, zaimpregnowana przeze mnie preparatem, który robiłem. Na to poszło dwa razy papa podkładowa na gorąco, plus dysperbit. Tam w środku jest betonowy bloczek, zbrojenie. No jest, tutaj, jak pani widzi, jest twardy styropian, żeby mi to się nie rozlało i trzymało. To jest to i to. I teraz tutaj, jak widać z tej strony, tam gdzie jest takie postrzępione, na końcu tego, o tutaj, tego, to była posadzka. Zniszczmy ją. Teraz tutaj muszę, żeby cokolwiek dalej robić, wybrać, bo tam są cegły duże, widzi pani pod tym. To muszę wszystko powybierać. Tak samo o. Ten styropian trzeba zerwać ze ściany, zbić tynki aż do, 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 do wysokości gruntu. O, no jeszcze jest nie wybrane do końca ten ściana dalej. O, tu jest jeszcze cała górna posadzka i dolna. Nie wiem, czy to widać. O, i teraz o, te murki wyglądają tak w tej chwili, by wyglądały. Ale okazało się, że ta posadzka górna jest niezbrojona, pęka, ciągnie wodę, na dole jest wilgoć. Te wszystkie cegły, proszę panią, mają sto procent wody w sobie. O, tu widać ładnie. O. No to, to wylewałem te słupki, proszę panią. Te słupki i belki tutaj są wylane. W środku jest zbrojenie, które było spawane ze zbrojeniem, które znajduje się w suficie. A to wszystko szare tutaj, co widać, okleiłem styropianem wcześniej. Zaciągnąłem siatką, klejem. I to miał być koniec. No się okazało, że jest wilgoć. I teraz trzeba to wszystko zbijać. Ten styropian muszę zerwać. O, to widać, to, to szare wszystko na ścianach to jest styropian. Muszę go zerwać od dołu do takiej wysokości, jak tam jest u góry, ten bez kleju. To akurat ten w tej części jeszcze kleju nie dałem, jaki mogę, bo łatwiej. A tu już będzie znowu inna robota, ale ścianami, proszę panią, się zajmę dopiero jak skończę posadzkę.
To wszystko długo trwa, bo nie mogę wybrać wszystkiego, proszę panią, od razu pod taką belką na dole, bo te wszystkie słupy, które tu pani widzi, o, tu jest jeden, drugi, trzeci, belka górą, potem tam w prawo za maszyną jeszcze jest jeszcze jeden i tam jeszcze jeden jest, samo tu, tu jest za wolno stojący słup, ten, który też jest tylko w części podlany. To to wszystko nagle podebrał pod tym betonem, to mi to runie, to jest około pięciu ton żwiru samego przyniesione, plus do tego cement, woda. No nie wiem, ile to waży. No dobrze, także ma pani stan. A te zdjęcia, które Kaśka pani pokazywała, to jak idzie się tutaj, tu się skręca w prawo, o, i dalej w lewo tam stoi kompresor i tam jakieś urządzenie i dalej pomieszczenie. Już tam nie wchodzę, bo nie chcę się pani schylać po kilkunastu godzinach tutaj. To te były zdjęcia, które jej przysłałem, żeby pokazać Kaśce, jak, proszę panią, wygląda miejsce pracy pozostawione na koniec przez Rafała. No, a w ogóle to... O, tutaj pani widzi próg. Tu była posadzka, o, góra. Jesteśmy tyle.